Cześć, ja jestem Maja Skwarzec, witam Cię na moim kanale i zapraszam do wspólnej praktyki dla otwarcia serca. Kiedy mówię o otwarciu serca, mam na myśli tutaj przestrzeń klatki piersiowej i takie fizyczne otwieranie jej w kontraście do zamykania, takiego zapadania się, co często nieświadomie robimy, szczególnie kiedy mamy siedzący tryb życia. Więc będziemy pracować sobie tutaj z górnym odcinkiem kręgosłupa i też wydłużaniem przodu szyi, co nam ładnie te otwarcie pogłębia. Natomiast jak to w hatha jodze, bardzo ważną rolę gra też umysł i odpowiednie skupianie, koncentrowanie swojej uwagi na określonej części ciała także delikatnie ją stymuluje. Więc będziemy starali się też skupiać na centrum serca, czyli to jest miejsce w pośrodku klatki piersiowej na wysokości, gdzie znajduje się nasze serce oraz czakrze serca, co jest dokładnie takim samym punktem, tylko że po stronie pleców. Znajduje się na kręgosłupie, na tej samej wysokości, co właśnie tutaj centrum serca. Więc zaczniemy sobie od krótkiej medytacji. Przyjmij wygodną pozycję medytacyjną i pozwól, aby Twoje oczy się zamknęły. Weź świadomy wdech i wydech. Zaobserwuj, jaki dzisiaj jest Twój oddech, nie zmieniając jego tempa, ani nie oceniając. Po prostu obserwacja. Poczuj, jak oddech przepływa przez Twoje dziurki od nosa, przez Twoje nozdrza. Delikatnie chłodne powietrze w każdym wdechu i delikatne ciepło przy każdym wydechu. I poczuj swój oddech w gardle. Delikatnie oddech masuje tylną ścianę gardła. I poczuj powietrze w swoich płucach. Z każdym wdechem płuca rozszerzają się na wszystkie strony. W górę, w dół, w przód, w tył i na boki.
Poczuj, jak Twoje centrum serca zmienia swoje położenie z każdym wdechem i wydechem, przesuwając się o centymetry lub nawet milimetry. Bardzo subtelny ruch. I zacznij teraz wyobrażać sobie, że powietrze z każdym wdechem wpływa przez Twoje centrum serca, przeszywa Twoje ciało i wychodzi tyłem za plecami. I z każdym wydechem powietrze wpływa przez Twoją czakrę serca z tyłu pleców i wychodzi przodem przez Twoje centrum serca. I wdech przez centrum serca i wydech przez czakrę serca. I skupiaj się teraz na tym wyobrażeniu przez jeszcze kilka oddechów. I powoli pozwól, aby Twój wydech wrócił do naturalnego. Możesz z powrotem zaobserwować, jak przepływa przez Twoje ciało. Uświadom sobie przestrzeń dookoła Ciebie, swoje ciało w tej przestrzeni i delikatnie pozwól, aby Twoje oczy się otworzyły, aby zacząć już praktykę fizyczną.
Zaczniemy od razu od takich szerokich okrążeń ramionami na boki. Bardzo szeroko rozpoczynając ruch od łokci. Łokcie prowadzą w górę, szeroko na boki, otwierając naszą klatkę piersiową. Pozwalamy, aby ta klatka wręcz przesunęła się trochę w przód z każdym takim otwarciem. Natomiast szyję już tutaj staramy się wydłużać, przód szyi, być może patrząc się na sufit. I wdech, otwarcie, i wydech, powrót do centrum. I wdech, i wydech, i jeszcze jeden wdech, i wydech. Teraz zatrzymaj się w centrum i kilka okrążeń głową, tak żeby rozluźnić szyję, zanim zaczniemy z nią pracować bardziej intensywnie. Poczuj, w którym miejscu Twoja szyja potrzebuje najwięcej ruchu. Być może potrzebujesz się zatrzymać w którymś miejscu. I okrążenia w drugą stronę. I zatrzymaj w centrum. Teraz z wdechem unieś obie dłonie w górę i z wydechem uginamy prawy łokieć, a lewa dłoń wędruje za plecy i staramy się złapać prawą dłonią za lewą w taki sposób. Jeżeli jest to dla Ciebie niemożliwe, możesz użyć paska lub złapać się za koszulkę. Tak, chodzi nam tak naprawdę o ten ruch znowu wypychający klatkę piersiową w przód. Barki od uszu. I w tej pozycji postaramy się teraz wykonać skłon w przód, tak żeby to brzuch ciągnął pierwszy w stronę ziemi. Postaraj się znaleźć swój zakres. Wykonujemy ten skłon tylko do momentu, do którego możemy utrzymać cały czas proste plecy z tą otwartą klatką piersiową. I wracamy do centrum. Wracamy obiema dłońmi w górę i z wydechem teraz lewy łokieć uginamy, a prawa dłoń wędruje za plecy. I łapiemy prawą dłonią za lewą.
Otwieramy klatkę piersiową i ponownie wykonujemy skłon, uważny skłon. Staramy się skierować centrum serca do przodu, do krótkiego końca maty. Brzuch ciągnie pierwszy i zatrzymujemy się tam, gdzie nadal możemy utrzymywać proste plecy. I wracamy do centrum i uwolnij swoje dłonie. Przenieś je teraz przed siebie, tak żeby przejść do pozycji stołu. I w pozycji stołu wykonamy kilka ruchów krowy i kota. Tak, czyli znowu z wdechem krowa, wyginamy kręgosłup, patrzymy się w górę, otwieramy klatkę piersiową, a z wydechem pozycja kota, zaokrąglamy kręgosłup, broda do mostka, oddalamy od siebie łopatki. I wdech, i wydech. Pracując z tą przestrzenią klatki piersiowej, oba nasze zakresy są bardzo ważne, zarówno otwieranie, jak i to zaokrąglanie. Równowaga. I jeszcze jeden wdech i wydech. Wróć teraz do centrum i przenieś teraz swoją świadomość właśnie na centrum serca. Postaraj się tak zidentyfikować, w jakiej ono teraz jest pozycji, w jakiej odległości od ziemi, w którą stronę jest skierowane najbardziej, czy centralnie do ziemi, czy może trochę w przód. I teraz utrzymując tę świadomość, postaraj się oderwać delikatnie kolana od ziemi, nie zmieniając pozycji swojego centrum serca. Chcemy, aby ono cały czas pozostało w tym samym miejscu. To zadanie jeszcze bardziej właśnie pomaga nam skupić się na tym centrum serca i na jego pozycji. I odrywamy kolana i odkładamy je na ziemię. I jeszcze kilka razy.
I ostatni raz. Centrum serca cały czas w tym samym miejscu. Teraz przenieś swoje dłonie bliżej krótkiego końca maty i obniżamy klatkę piersiową jak najniżej do ziemi, na tyle, na ile możemy, starając się dosięgnąć do maty klatką oraz brodą, otwierając także przestrzeń gardła. Anahatasana, pozycja szczeniaka. I delikatnie wróć z powrotem w górę, przenieś swój ciężar ciała w przód, tak żeby teraz położyć się na brzuchu. Przenieś dłonie za plecy, spleć palce u rąk. Postaraj się, aby nadgarstki pozostały razem i odciągając barki unosimy klatkę piersiową z nad maty i trzymamy przez 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Odkładamy ciało z powrotem na matę. Teraz wykonamy rozciąganie właśnie tutaj przedniej części szyi. Wykorzystamy do tego klocek. Jeśli nie masz klocka, możesz wykorzystać jakieś inne podwyższenie, na przykład książki. Ułóż klocek przed sobą i będziemy z powrotem kłaść się właśnie na brzuchu. I teraz wybierz sobie odpowiednią wysokość klocka. Polecam zacząć od tej najwyższej i dopiero kiedy stwierdzimy, że to za dużo, to przejść na tą niższą, tak? Na klocku układamy swoją brodę i przenosimy ręce wzdłuż ciała, tak żeby w pełni oddać cały ciężar głowy na ten klocek, tak żeby on nam też pomagał jeszcze bardziej rozciągnąć przód szyi. I zostajemy tu na kilka oddechów.
I powoli wyciągnij klocek spod brody i ułóż czoło na dłoniach, tak żeby dać chwilę teraz swojemu ciału, aby powróciło do równowagi po tym dosyć intensywnym rozciąganiu. I ułóż teraz dłonie po bokach na wysokości swoich dolnych żeber i unosimy ciało, unosimy klatkę piersiową razem z biodrami i kolanami do pozycji psa z głową w górę. Przód szyi długi, patrzymy się w sufit. Barki od uszu. I podwijamy stopy i unosimy biodra do pozycji psa z głową w dół. Kolana mogą być ugięte. W tej pozycji najbardziej chodzi nam o to, aby otwierać ramiona, żeby brzuch i klatka piersiowa jak najbardziej zbliżały się do kolan. Staramy się utworzyć kształt trójkąta z naszego ciała. I przenieś teraz prawą stopę pomiędzy dłonie. Odłóż lewe kolano na macie i sprawdź, czy możesz utrzymać równowagę, unosząc tułów w górę. <clears throat> I przenieś swoje dłonie za głowę i będziemy delikatnie odchylać się w tył, kierując swoje centrum serca do nieba. Tak możesz sobie wyobrazić taką wiązkę światła, która kieruje się z centrum serca do nieba. I nie zapominamy o oddechu. Długa szyja, łopatki blisko siebie, ramiona od uszu. I z wydechem powoli wracamy dłońmi na matę i odstawiamy prawą stopę do lewej, do psa z głową w dół.
I wdech, i wydech. I przenosimy teraz lewą stopę pomiędzy dłonie. Odkładamy prawe kolano na matę. Unosimy tułów, znów przenosimy dłonie za głowę i odchylamy się w tył. Więc takie wygięcie. Głowa patrzy w sufit. Łokcie szeroko na boki, łopatki do siebie. Centrum serca w kierunku nieba. I powoli wracamy dłońmi na matę. Teraz przenieś lewe kolano do prawego i pozostaniemy w takiej pozycji klęczącej. Unieś dłonie, ręce na boki i teraz z wydechem staramy się skierować prawą dłoń do lewej stopy, a lewą dłoń przed siebie. I wdech z powrotem do centrum, a wydech lewa dłoń do prawej stopy, prawa dłoń przed siebie. I wzrok utrzymujemy na przodzie. Skupiamy się na czubkach palców dłoni, która jest z przodu. I także z każdym wdechem i wydechem bądź świadomy, świadoma, gdzie kieruje się Twoje centrum serca, gdzie teraz patrzy. I jeszcze raz prawa, wdech i lewa i wdech. I teraz usiądź na swoich piętach. Postaramy się wykonać pozycję wielbłąda, która oczywiście nie musi być wykonana w pełni. Natomiast możecie sobie popróbować. To jest pozycja, która jest dosyć głębokim wygięciem i właśnie tutaj bardzo ważna jest ta szyja, a nie tylko klatka piersiowa. Natomiast w ogóle bardzo ważne jest to, żeby to wygięcie to było wygięcie właśnie klatki piersiowej, a nie tutaj naszych lędźwi. Więc w związku z tym Najlepiej jakbyśmy mogli wejść do tej pozycji od razu przygotowując swoje ciało jeszcze siedząc. Już w tej pozycji możesz wykonać wygięcie w tył, przenosząc swoją klatkę piersiową w przód, wydłużając szyję, przybliżając do siebie łopatki, tak? I kiedy mamy już tą pozycję, można unieść ciało na kolana, nad kolana i w wygięciu sprawdzić, kiedy już widzisz ścianę za sobą. I teraz poszukać dłońmi pięt. Kiedy już je znajdziesz, to tak naprawdę staramy się jeszcze bardziej otworzyć klatkę piersiową. Nie idziemy w dół, tylko staramy się ciągnąć centrum serca do sufitu. Ustrasana. I jeszcze jeden wdech. I wydech i bardzo powoli wracamy z tej pozycji, cały czas utrzymując to wygięcie, siadamy na piętach i delikatny skłon w przód. I dopiero teraz na końcu głowa wraca do centrum. I zakończmy sobie w pozycji dziecka, odkładając czoło na matę, ręce wzdłuż ciała, dłonie przy stopach, pozwalając, aby ciało wróciło do równowagi, wydłużając swoje plecy i oddając ciężar głowy na matę, dzięki czemu nasza szyja też może trochę odpocząć. I powoli unieś ciało z powrotem do pozycji siedzącej. Przejdź do pozycji ze skrzyżowanymi nogami. Połącz dłonie przed sercem. Pochyl delikatnie czoło w kierunku serca. I możesz wykorzystać ten ostatni moment praktyki na chwilę wdzięczności.
Być może życzyć sobie, aby dzisiaj spotkało Cię coś miłego, coś dobrego. A może właśnie poczuć wdzięczność za to, co już dzisiaj Cię spotkało. I dziękuję serdecznie za wspólną praktykę. Namaste.